Witam Cię. Dzisiaj będę mówił o tym, co unijne rozporządzenie, a właściwie jego projekt, mówi o sztucznej inteligencji w marketingu. Zanim jednak zaczniemy, chcę Ci powiedzieć, że jeżeli w trakcie tego odcinka wpadnie Ci coś do głowy, coś, o co chciałbyś, chciałabyś mnie zapytać, albo może przypomnieć Ci jakiś problem prawny, z którym zmaga się Twoja agencja, to zawsze możesz umówić ze mną na bezpłatną konsultację pod adresem rozmowa kropka gajek partnerzy kropka p l. A jeżeli potrzebujesz umowy i to tak na wczoraj, na już, naprawdę musisz to szybko ogarnąć, to zapraszam Cię do mojego sklepu z umowami pod adresem sklep kropka gajek partnerzy kropka p l. Sztuczna inteligencja już tak od dłuższego czasu przestała być taką mrzonką rodem z science fiction i naprawdę szybkim tempem zaczyna wkraczać do już coraz to kolejnych dziedzin naszego życia. I dzieje się to między innymi dlatego, że już teraz A I można wbudować praktycznie do każdego produktu lub usługi i dlatego też rośnie potrzeba wprowadzenia przepisów, które będą tą, co tu dużo ukrywać, bardzo potężną technologię regulować. Unia Europejska zdała sobie sprawę, że kwestię sztucznej inteligencji, jeżeli ją pozostawimy samą sobie, to czytaj w praktyce, żeby sobie każdy kraj członkowski sam to uregulował, no to zapewne zamiast jakichś takich spójnych regulacji to powstanie taka, nazwijmy to, prawna mozaika często rozbieżnych przepisów krajowych. No i w efekcie naprawdę pewnie czekałyby nas duże utrudnienia w obrocie produktami czy usługami korzystającymi ze sztucznej inteligencji, a poza tym takie stawiane przez każdego, każde z państw członkowskich osobno liczne bariery prawne, no wcale by nie oznaczały tego, że użytkownicy byliby przez to lepiej chronieni, zapewne wręcz przeciwnie. Dlatego właśnie Unia Europejska, właściwie Komisja Europejska zaprojektowała przepisy, które mają na celu, tutaj zacytuję bardzo szumnie, przekształcić Europę w globalne centrum wiarygodnej sztucznej inteligencji. No to za tym górnolotnym hasłem kryją się jednak bardzo konkretne regulacje i te regulacje mają przede wszystkim na względzie ochronę bezpieczeństwa i praw podstawowych obywateli Unii Europejskiej, no i przedsiębiorstw, co ciekawe z dużym naciskiem na, na drobnych przedsiębiorców. Taka jest mniej więcej geneza powstania projektu rozporządzenia. Ono ma dokładnie taką nazwę, jest to projekt rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady ustanawiające zharmonizowane przepisy dotyczące sztucznej inteligencji i on jest potocznie zwany aktem w sprawie sztucznej inteligencji.
Jeżeli chodzi o stricte o marketing, bo o to nam się tutaj najbardziej rozchodzi, to projekt rozporządzenia nie posługuje się takimi pojęciami jak promocja czy reklama. Natomiast ujmuje problem regulacji prawnej sztucznej inteligencji dużo bardziej szeroko. No i pod takimi pojęciami jak na przykład personalizacja rozwiązań cyfrowych dostępnych dla osób fizycznych i regulacji. Absolutnie możemy pod to pociągnąć wiele działań marketingowych, wiele narzędzi i technik wykorzystywanych w marketingu i dlatego też to rozporządzenie, chociaż jak mówię, wprost nie posługuje się pojęciem marketingu, to bez wątpienia do najróżniejszych działań marketingowych będzie mieć zastosowanie. Łatwo sobie jest wyobrazić, jakie możliwości otwiera reklama oparta o bardzo zaawansowaną sztuczną inteligencję. Mówimy tu w perspektywie już kilkuletniej, ponieważ taka reklama wykorzystująca sztuczną inteligencję ma olbrzymi potencjał wpływania na nasze decyzje i <laughs> zapewne potencjał wpływania na nasze decyzje będzie rósł w tempie geometrycznym, ponieważ branża technologiczna dotycząca sztucznej inteligencji jest w tym momencie najszybciej rozwijającą się branżą na świecie. Pytanie jest takie, czy prawo dotrzyma kroku. No i tutaj <laughs> można tylko skwitować, że będzie musiało. I dlatego właśnie w rozporządzeniu wzięto na celownik nie sztuczną inteligencję jako taką, żeby uregulować każde, nawet najdrobniejsze wykorzystanie tej technologii, tylko chodzi głównie o praktyki, które, praktyki zwane takie, które wykazują znaczny potencjał manipulowania ludźmi i oprócz tego te praktyki muszą jeszcze spowodować ludzi szkodę psychiczną lub fizyczną, czyli chodzi o kwestie, które naprawdę mogą zaburzyć nasze codzienne funkcjonowanie. Chodzi o takie najbardziej dotkliwe wykorzystanie najpotężniejszych elementów technologii sztucznej inteligencji. No i teraz pytanie, no o co się dokładnie Unii rozchodzi z tą manipulacją? No, przede wszystkim taki potencjał do manipulowania ludźmi mają wszystkie praktyki oparte na tak zwanych technikach podprogowych, czyli takich, które działają na naszą podświadomość. I tutaj Unia Europejska podkreśla, że takiej specjalnej ochronie przed agresywną reklamą opartą o sztuczną inteligencję będą podlegać określone, nazwijmy to, słabsze grupy, do których rozporządzenie zalicza dzieci lub osoby z niepełnosprawnościami. I chodzi oczywiście o osoby, które po prostu są bardziej podatne lub Nieuczciwi reklamodawcy mogą te osoby specjalnie targetować, żeby w jakiś sposób je wyzyskać. Autorzy projektu zaznaczają od razu, że przyjdzie pewnie czas na wdrożenie do innych ustaw również regulacji dotyczących sztucznej inteligencji. Takie przepisy pewnie znajdą się w przepisach dotyczących ochrony danych osobowych, ochrony konsumentów, dotyczących usług cyfrowych. Natomiast jeżeli się skupić na tym, co w tym momencie już jest w rozporządzeniu, a co ma bezpośrednie przełożenie na marketing, to pierwsza kwestia to jest interakcja ze sztuczną inteligencją. I tutaj akt wymaga od dostawców tych systemów, żeby projektowane przez nich systemy przeznaczone do wchodzenia w interakcję z osobami fizycznymi były opracowane w taki sposób, żeby osoby miały świadomość, że prowadzą interakcję ze systemem sztucznej inteligencji. Um, jedyny wyjątek, jaki tutaj ma miejsce, to nie trzeba tak jakoś obszernie, wyczerpująco informować użytkowników o tym, że mają do czynienia ze sztuczną inteligencją, jeżeli z okoliczności kontekstu korzystania przez nich systemu no jednoznacznie wynika, że mają do czynienia właśnie z taką sztuczną inteligencją. Można sobie jednak wyobrazić, że marketingowi opartemu o sztuczną inteligencję zapewne będą towarzyszyć takie rozbudowane pouczenia i wszędobylskie checkboxy, które zostały zapoczątkowane przez erę RODO. Nie oznacza to jednak, że każdy przypadek wykorzystania sztucznej inteligencji w reklamie i promocji będzie natrafiał na dokładnie takie same bariery prawne. Tu nie chodzi o to, żeby wszędzie postawić znak równości, że sztuczna inteligencja to bierzemy to wszystko do jednego worka. Podobnie jest właśnie w RODO, gdzie istnieje kategoria danych wrażliwych i tak samo rozporządzenie w sprawie sztucznej inteligencji posługuje się takim pojęciem systemów wysokiego ryzyka. No i dzięki takiemu rozróżnieniu wykorzystywanie takich podstawowych technologii, jak na przykład chatboty, no będzie się wiązało z spełnieniem wyłącznie minimalnych obowiązków dotyczących stosowania sztucznej inteligencji. No a tak jak wspomniałem, te takie bardziej groźne systemy, no one będą podlegały już szczególnemu uregulowaniu. Kolejną kategorią po interakcji z sztuczną inteligencją są emocje. I pan Seth Godin, taki marketingowy guru, w swoich książkach no nieraz zwracał uwagę na to, że nie kupujemy tylko produktów, ale kupujemy także emocje, które się wiążą z ich używaniem. To jest taki jeden z jego bardziej znanych cytatów. No i tutaj chyba nikogo nie powinno dziwić to, że technologia rozpoznawania emocji, ludzkich emocji przez sztuczną inteligencję no, stanowi taki fundament dla implementacji bardzo licznych narzędzi marketingowych. I to również nie umknęło członkom uwagi, członkom Parlamentu Europejskiego, którzy chcą nałożyć na dostawców systemów rozpoznawania emocji również obowiązek informowania osób fizycznych o fakcie tego, że system, z którym właśnie wchodzą w interakcję, stosuje taką metodę, taką technologię rozpoznawania ich emocji. I skoro konsument ma być świadom tego, że po pierwsze wchodzi w interakcję z systemem sztucznej inteligencji i że ten system rozpoznaje jego emocje, no to można tutaj śmiało założyć, że pewnie będą też możliwości tak zwanego opt-out, czyli niewyrażenie na przykład zgody przez konsumenta na śledzenie jego stanu emocjonalnego. Trzecia kategoria wykorzystania sztucznej inteligencji w marketingu to będzie regulacja dotycząca tak zwanych deepfake'ów. I tutaj akt w sprawie sztucznej inteligencji będzie miał zastosowanie także, gdy ta technologia będzie wykorzystywana do generowania obrazów, dźwięków czy treści wideo, które w znacznym stopniu przypominają autentyczne treści. Również będzie zabronione manipulowanie takimi obrazami, dźwiękami lub treściami. Innymi słowy, autorzy rozporządzenia uznali, że powinien istnieć prawny obowiązek ujawniania, że dane treści wygenerowano za pomocą środków zautomatyzowanych. I oczywiście no, deepfake polega na tym, że te treści łudząco przypominają istniejące osoby, mogą przypominać istniejące obiekty, miejsca, podmioty lub nawet mogą, mogą generować całe, całe cykl zdarzeń. No i tutaj Unia chce położyć nacisk na to, żeby odbiorca tych treści zawsze miał tego świadomość, że tutaj jest taka technologia zastosowana i żeby tutaj nie miała miejsca sytuacja, w którym on tego deepfake'a bierze za autentyczny i przez to na tej podstawie dokonuje jakichś swoich może nietrafionych wyborów konsumenckich. To są takie trzy założenia, które będą miały przełożenie na sztuczną inteligencję w marketingu, czyli interakcja z systemem, jasne ujawnienie na samym początku, że mamy do czynienia z A I. Kolejna kwestia to są emocje w marketingu i trzecia kwestia to jest deepfake. No i skoro mówimy już o zakazach, no to żadna, żadne rozporządzenie nie byłoby kompletne, gdybyśmy nie powiedzieli od razu o karach pieniężnych. Jeżeli chodzi o um, unijne i, i nasze krajowe prawodawstwo, to już dobrze znanym trendem jest umieszczanie we wszelkich aktach prawnych um, przepisów, które pozwalają nałożyć na sprawców potężne kary pieniężne. I tutaj nie inaczej jest z tym rozporządzeniem. To rozporządzenie oczywiście nakłada na państwa członkowskie, żeby sobie uregulowali te kary administracyjne w swoich ustawach. Tak na przykład mamy zrobione w RODO, jest rozporządzenie unijne, jest też nasza ustawa, która te kary pieniężne określa, ale Unia zastrzega tutaj, że takie kary muszą być i że muszą być one skuteczne, proporcjonalne i odstraszające. Co to znowu oznacza w praktyce? No, że za najcięższe przewinienia związane ze sztuczną inteligencją, czyli na przykład stosowanie tych technik podprogowych, przedsiębiorcy mogą zapłacić karę nawet do trzydziestu milionów euro, a dla takich już prawdziwych światowych gigantów to może nawet być sześć procent ich całkowitego rocznego e, światowego obrotu z poprzedniego roku. Za takie, nazwijmy to w cudzysłowie, drobniejsze przewinienia organ może nałożyć karę do dwudziestu milionów euro albo cztery procent tego e, światowego obrotu. I tutaj rozporządzenie przewiduje pewną elastyczność w nakładaniu kar, to znaczy w każdym indywidualnym przypadku uwzględnia się wszystkie istotne okoliczności danej sprawy, czyli ta kara może ulec zmniejszeniu, zwiększeniu, bierze się pod uwagę, jakie były skutki, jaki był ciężar naruszenia tych przepisów, ile trwało to naruszenie, jakie były jego konsekwencje, no i przede wszystkim, czy sprawca był już uprzednio karany za to same naruszenie. I ostatnia kwestia, która jest bardzo ciekawa w tym projekcie, to jest to, że projekt zakłada, że Komisja i państwa członkowskie będą zachęcać do tworzenia kodeksów postępowania, takich kodeksów branżowych, które mają sprzyjać dobrowolnemu stosowaniu rozwiązań technologicznych dotyczących sztucznej inteligencji. I tego typu kodeksy branżowe wyrastały jak grzyby po deszczu zaraz po wprowadzeniu RODO. I teraz Unia stawia również na tak zwaną samoregulację dużych segmentów rynku, właśnie tych segmentów, gdzie sztuczna inteligencja będzie intensywnie wykorzystywana. Z pewnością branża kreatywna, reklamowa, eventowa to jest coś, co to jest branża, która sztuczną inteligencję z otwartymi rękoma pewnie powita. I jak wskazują tutaj autorzy projektu, takim preferowanym modelem jest tworzenie twardych ram regulacyjnych wyłącznie dla systemów sztucznej inteligencji wysokiego ryzyka. I tutaj, czyli te systemy właśnie podprogowe, te, które mogą wyrządzić nam szkodę fizyczną lub psychiczną, to tutaj będą twarde regulacje i będą szczegółowe wymogi co do danych, dokumentów, dostarczania informacji, przejrzystości, nadzoru. Generalnie to będzie mocno uregulowane. Natomiast od dostawców pozostałych systemów A I planowane jest egzekwowanie jedynie podstawowych wymogów, Czyli będą zupełnie, zupełnie ogólne regulacje i jednocześnie będą zachęty do dobrowolnego przyjęcia i wprowadzenia w swoich przedsiębiorstwach właśnie tych wspomnianych branżowych kodeksów postępowania. Czyli sztuczna inteligencja w najbardziej potężnej odsłonie to będzie regulowane mocno. Sztuczna inteligencja typu właśnie chatboty, jakieś technologia, która tylko wspomaga pewne działania marketingowe, tutaj będą ogólne regulacje i kodeksy branżowe. Więc ten projekt sztucznej, dotyczący sztucznej inteligencji można sprowadzić zasadniczo do takich trzech kluczowych założeń, to znaczy chodzi o zwiększenie zaufania ludzi do sztucznej inteligencji, ma zapewnić ono przedsiębiorcom pewność i stabilność prawa regulującego wykorzystanie sztucznej inteligencji i ma zapewnić, że u państw członkowskich będą spójne regulacje, że państwa członkowskie nie będą musiały podejmować własnych inicjatyw i tworzyć takich przepisów ad hoc, które właśnie doprowadziłyby do fragmentacji rynku europejskiego. No oczywiście czas pokaże, czy, czy Unii faktycznie uda się trudna sztuka uregulowania tej w tym momencie, no co dużo mówić, najważniejszej technologii światowej gospodarki cyfrowej, a to z kolei bez wątpienia będzie miało przełożenie na, na to, jak ta technologia będzie wykorzystywana w marketingu i reklamie cyfrowej. To wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Więcej informacji znajdziesz na moim blogu na ratunek kreatywnym kropka p l. Pamiętaj, jeżeli chcesz ze mną coś skonsultować, to wejdź na rozmowa kropka gajek partnerzy kropka p l, a jeżeli potrzebujesz pomocy w temacie umów, sklep kropka gajek partnerzy kropka p l. Do usłyszenia.